Hejeczka, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale i w kolejnym vlogu. Jak widzisz, już się w miarę ogarnęłam, bo jeszcze nie skończyłam, ale postanowiłam, że przerwę ogarnianie się, żeby powiedzieć Ci coś super. Znaczy coś super. Coś, co ja ostatnio super zrobiłam. Patrz na to. To są płatki do oczu domowej roboty. Są super. Naprawdę. I są mega łatwe do zrobienia. Bo bierzecie sobie te waciki kosmetyczne, się chyba tak nazywa. Kroicie je, tak, na płatki, coś co ma przypominać płatki. Zamaczacie w kawie i macie gotowe płatki do oczu. Jedyny ich minus jest taki, że się skubane słabo trzymają i trzeba je co chwila praktycznie poprawiać, bo się odklejają. Ale ja mam okulary, więc mi to okulary trzyma. Ale oprócz tego to są super. Patrz, jak to zarąbiście wygląda. Oraz rzeczywiście działa na te wory pod oczami. Ogółem kawa działa na wory pod oczami. Tyle, ile ja maseczek widziałam pod oczy z kawy, na przykład takiej, wiecie, ziarnistej, którą się mieszało z miodem i dawało pod oczy, to nie zliczę. Każdy o tym mówi. I postanowiłam, że w końcu spróbuję. Zostałam wygoniona z łazienki, tak więc pokażę Wam te płatki do oczu teraz, też w lepszym świetle. Jak widzicie, one nie wyglądają jakoś mega super i tu już się ten trochę odkleja. One w szczególności się odklejają na tych dzióbkach, z tyłu jeszcze nie jest taki problem. I mi się bardzo podobają i sprawdzają się w swojej roli. Choć właśnie minus tego, że się szybko odklejają, ja też mam okulary, więc one mnie podtrzymują, więc aż tak tego problemu nie odczuwam. I bardzo Wam to polecam, bo jest to szybki sposób na płatki pod oczy, oszczędny, który starcza na dłużej, a też spoko działa. Więc jeśli Wy będziecie testować, to możecie dać potem znać mi w komentarzu lub napisać do mnie na priv, jak Wam się sprawdziły te płatki do oczu z kawy, bo jestem bardzo ciekawa, czy tylko mi się tak sprawdzają, czy innym też się sprawdzą. Chociaż skoro inne osoby to polecają, bo ja to też znalazłam jako polecajkę z jakiegoś zagranicznego konta, to podejrzewam, że większej ilości osób się sprawdzają. Ja już ogarnęłam wstępnie mojego Instagrama, zrobiłam kartę dnia, afirmację na ten dzień oraz dogadałam się z moją mamą co do zakupów, bo aktualnie ja jestem tą, która zazwyczaj robi zakupy. I teraz przejdziemy do planu dnia. I tak, pierwsza rzecz, którą mam do zrobienia, to wyjście do kawiarni. I jest to takie solo date, ale nie jest ono zwykłe, bo w ten sposób idę celebrować, świętować wydanie mojego kursu. Tak więc już się nie mogę doczekać, postanowiłam, że zrobię sobie to jako taką, można powiedzieć nawet moje śniadanie trochę.
Że idę tam zaraz właśnie po takim ogarnięciu się wstępnym, jak najszybciej, bo chcę sobie też tam zrobić journaling, wypić swoją poranną kawusię, tylko właśnie w kawiarni i tak bardzo wycelebrować ten moment. W ogóle bardzo polecam Wam chodzić na solo randki, bo to jest wspaniałe okazanie sobie takiej miłości własnej. To jest coś wspaniałego, takie dbanie o siebie i wychodzenie samemu w różne takie miejsca też nas bardzo dużo uczy, ponieważ większość rzeczy tak naprawdę w naszym dorosłym życiu później musimy wykonywać sami. Więc im szybciej nauczymy się robić rzeczy samemu i łączyć tę samotność z czymś przyjemnym, z czymś prostym, tym łatwiej będzie nam po prostu potem robić inne, mniej przyjemne rzeczy, które będziemy musieli ogarnąć i załatwić samemu. Kolejna rzecz, którą mam na mojej liście, to spacer z Majką i jest to spacer z psem mojej babci. Majka, tak się ona nazywa. Mam nadzieję, że będzie mi chodzić ładnie, bo ona czasami jest taka kapryśna, że dosłownie 5 minut ona się położy, ona chce do domu, ona już nigdzie nie idzie. Jak nie pies, zawsze mi się kojarzyło, że psy uwielbiają długie spacery, to ten nie uwielbia. I mam nadzieję, że zrobi ze mną chociaż taki dłuższy spacerek, tak do 15, 20, maksymalnie 30 minut. Też zależy, jak ciepło będzie, bo nie będę jej męczyć, gdy na polu są upały. Później na mojej liście jest montowanie kontentu, ponieważ ja zawsze staram się tak mniej więcej jednego dnia zmontować sobie content na cały tydzień. Wcześniej go planuję oczywiście i już mam zaplanowany, teraz muszę tylko ponagrywać filmiki, zmontować je i przygotować do wstawienia. Dzisiaj właśnie po prostu uznałam, że to jest ten dzień, w którym muszę to zrobić. I ostatni punkt to zrobienie scenariusza do filmu na YouTubie, ponieważ jutro będę nagrywać drugi film i dzisiaj muszę sobie przygotować do niego scenariusz, żeby umieć go ogarnąć i wiedzieć mniej więcej, jak chcę, żeby ten film wyglądał. Ja sobie lubię przygotowywać scenariusze, ale też nie do wszystkich filmów, bo na przykład vlogi, takie jak ten, wolę, są spontaniczne i do nich zazwyczaj scenariuszy nie robię. Kiedyś robiłam scenariusze, ale nie wychodziło to tak, jakbym chciała, żeby wychodziło i w sumie bardziej mi to przeszkadzało niż pomagało, ale normalnie w filmach lubię mieć taki chociaż skrypt główny przygotowany w podpunktach, żebym wiedziała mniej więcej, o czym chcę powiedzieć, żebym o niczym nie zapomniała. I tak, ja się teraz pakuję, biorę ze sobą torbę, dziennik, czyli journaling, <laughs> książkę, komputer, chociaż jak tak myślę, to chyba nie chcę brać komputera, bo jak go wezmę, to jestem pewna, że będę na nim pracować. Choć z drugiej strony chciałam też nagrać kilka filmików w tej kawiarni i tam zaś ten by mi się komputer przydał. Tylko po kawiarni też chciałam iść na zakupy, a jak będę miała w torbie komputer, to mi się tam mogą zakupy nie zmieścić, bo to są zakupy na 3-4 dni do przodu, jak nie więcej. Dobra. Biorę ze sobą komputer, biorę ze sobą journal, biorę ze sobą książkę i piórnik oczywiście. Wezmę ze sobą wodę i później pójdę na zakupy, ale pójdę do zakupy do sklepu, gdzie mam do kupienia mniej rzeczy. Wrócę, odniosę to do domu i wtedy pójdę po zakupy do sklepu, w którym mam do kupienia więcej rzeczy. Chociaż nie wiem, czy z tymi zakupami się wyrobię, Czy nie będę musiała zrobić tak, że po kawiarni od razu odniosę rzeczy i pójdę z Majką na spacer. Zależy, ile będę w tej kawiarni siedzieć. Jeszcze zobaczymy. Nie mam jakiegoś takiego, wiecie, stricte spiętego planu, że o tej, a o tej godzinie. Dzisiaj też mam taki spokojny dzień.
Mega się stresuję nagrywać w miejscach publicznych, ale coś powoli do tego przełamywać, bo moja wymarzona wersja mnie się tego nie wstydzi i się tego nie boi. I robi to na luzie, więc trzeba zacząć próbować. Akurat jestem sama w kawiarni, znaczy sama w tym miejscu w kawiarni dzisiaj ta nuda jest bardzo duża. Mam nadzieję, że słyszycie mnie w miarę dobrze, że nie mówię za cicho. I chcę Wam powiedzieć o tym, że właśnie sobie zrobiłam manifestację. I nie pokażę Wam, co ja tutaj zrobiłam, ale chcę Wam polecić pewien sposób, który ja bardzo lubię robić i który też mi się bardzo sprawdza, a mianowicie, żeby manifestować tak, jakbyście opisywali jakiś swój dzień, jakbyście pisali książkę lub jakbyście sobie wyobrażali, że nagrywacie film na YouTube'a. Że pisząc, piszecie te sceny i jednocześnie w głowie odtwarzacie sobie film, tak jakbyście nagrywali vloga na YouTube, gdzie pokazujecie te wszystkie rzeczy, o których piszecie. I pisać to tak, jakbyście na przykład mieli opis w książce tego, wiecie, wstałam rano, ubrałam się, ubrałam to, zrobiłam później to, pojechałam tam i tam było tak ładnie, ślicznie, super, spotkałam wspaniałych ludzi. I tak jakbyście to opowiadali trochę swoim widzom. Nawet jeśli nie macie w planach działać w social mediach w przyszłości, to takie, wydaje mi się, spostrzeżenie bardzo wam pomaga, bo pozwala i to zobaczyć, i to napisać, i trochę nawet poczuć te emocje, a to są bardzo ważne rzeczy w manifestacji. Oraz ja też bardzo polecam, jeśli jesteście w stanie kogoś takiego znaleźć, znaleźć osobę na YouTubie, która ma wasze wymarzone życie i oglądać jej vlogi. I wtedy sobie wyobrażać, że to jest wasze życie. Ja znalazłam taką osobę 3 dni temu i teraz oglądam ją nałogowo. Też jej zdjęcia uwielbiam oglądać i totalnie oglądając jej filmy, ja zawsze sobie powtarzam, że to jest moje życie i ja nagram taki film, ja nagram takiego vloga. Jest ona moją totalną inspiracją ogromną i dzięki niej udało mi się nawet wyobrazić moje wymarzone mieszkanie i Wam je postaram się pokazać tak, żeby nie było widać moich napisów.
Muszę trochę wygiąć zeszyt. O, udało mi się rozrysować. Wiem, że to nie jest profesjonalne moje wymarzone mieszkanie, gdzie ja zawsze wiedziałam mniej więcej, jakie chcę mieszkanie, a nigdy nie potrafiłam go sobie wyobrazić. I dopiero oglądając jej vlogi naszła mnie wizja mojego wymarzonego mieszkania, które chcę mieć w przyszłości. I nigdy tak dokładnie nie widziałam swojej rzeczywistości, jak widzę teraz dzięki jej vlogom. Nie wiem, jak to do końca działa. Prawdopodobnie, wiecie, energia i tak dalej. I te vlogi też były potrzebne pojawić mi się w tym odpowiednim momencie, nie w innym. Bo jakbym zobaczyła je wcześniej, to bym tego nie doceniła. Albo bym nawet nie oglądała jej vlogów, bo ja tą dziewczynę już znałam wcześniej. Ale wcześniej nic do niej nie czułam. Nie czułam tego powiązania. Dopiero teraz ono mi się pojawiło i jestem w niej zakochana. I mam kilka takich vlogów od niej, które mam zapisane nawet w osobnej playliście i oglądam je po prostu jako formę manifestacji. Dopuszczając do swojej podświadomości tą wizję życia, którą ona ma. I uświadamiając sobie, że ja też mogę taką mieć. Bo skoro jej się udało, to czemu mi ma się nie udać osiągnąć to wszystko? A nawet więcej. Tak więc bardzo Wam to polecam.
Wróciłam do domu, rozpakowałam rzeczy i teraz jadę windą, bo idziemy na spacer z Majką. Teraz to jest w planach, a później idę zrobić zakupy. I w ogóle rozpakowałam tą torbę, którą noszę ze sobą cały czas i wymieniłam ją na małą torbę, bo miałam takie, no przecież idę tylko na spacer z psem. I musiałam się w połowie drogi do windy, jak już wiecie, czekałam na windę, wrócić do domu, bo przecież ja chcę iść potem na zakupy, więc muszę wziąć torbę na zakupy. I no, miałabym niezłego, małego takiego wkurzenia. <laughs> Chciałabym użyć brzydszego słowa, ale nie wolno, jakbym zapomniała tej dużej torby i wzięła tą małą.
Dzień dobry, cześć misia. No chodź, Maja, no chodź. Ciapciok, no chodź. No to gdzie chcesz iść? Tam chcesz iść? No dobrze, no to pójdziemy tam.
Po spacerku lecimy na zakupy. Wróciłam już do domu i chciałabym powiedzieć, że w nim zostaję, ale jeszcze muszę zrobić jeden turnus, ponieważ w Netto miałam zablokowane lodówki, z których chciałam wziąć frytki, które mam dzisiaj zrobić na obiad. I nie wzięłam ich i muszę iść teraz do Biedronki, żeby je wziąć, bo były one zastawione paletami z towarem, bo rozkładali akurat przy lodówkach.
I myślałam, że poprosić tego pana, co tam był, żeby mi to odsunął, ale on nawet fizycznie nie miał gdzie tego odsunąć. Ja uznałam, że nie będę robić <laughs> człowiekowi problemu o frytki, które mogę kupić po prostu gdzieś indziej. Jeszcze jakby to, wiecie, było sprawa życia i śmierci, że to tylko w tym sklepie, to bym coś kombinowała. Ale uznałam, że ciul, przejdę się do Biedronki. Powiem Wam, że jestem zmęczona, ale nie od chodzenia, tylko od tego upału, <laughs> bo jest mega gorąco. I cieszę się, że mam taką krótką bluzkę i w miarę przewiewne spodnie i że te włosy są jakoś tak spięte, bo aż tak wtedy nie jest mi gorąco, bo od czasu do czasu zawieje taki chłodniejszy wiatr. Pijcie wodę. To jest dla Ciebie znak, żebyś teraz poszła i napełniła swoją butelkę z wodą lub nalała sobie wody do szklanki i wypiła ją. Znaczy może nie jak całą butelkę litrową, to może nie naraz, ale żebyś sobie przygotowała wodę. Dobra, napoiłam się. To lecę do tej Biedronki. I jak wrócę, to sobie zrobię prawdopodobnie moje prawowite, konkretne śniadanie, a nie to, co jadłam wcześniej, czyli ciasto. Trochę zamieniłam drugie śniadanie z pierwszym, więc teraz przyszła pora, żeby zjeść to śniadanie. Już czuję, że robię się powoli głodna. Ale to dopiero jak wrócę, bo wiem, że jak teraz siądę, to potem będzie mi jeszcze trudniej iść, a teraz jak jestem jak na razie ciągle w tym pędzie i w tym ruchu, to jeszcze skoczę do tego jednego sklepu. Na szczęście nie jest on aż tak daleko, to tylko 10-15 minut drogi, a że płacę kartą, to też będę mogła szybciej sobie to ogarnąć, bo najgorsze w tych Biedronkach to są te kolejki. Już nawet nie dojście tam, tylko kolejka, bo nieraz dojście tam zajmuje 10 minut, a w kolejce się stoi 20. To jest masakra. Tego tak nie lubię, więc cieszę się, że akurat dzisiaj płacę kartą i że te zakupy wiem, że wtedy dzięki temu pójdą mi dużo, dużo szybciej, bo na karty nigdy jeszcze nie spotkałam się z kolejką na te samoobsługowe kasy. Tak więc lecie. Zjadłam już i teraz biorę się za pracę, czyli zmontować content i nagrać go, jeśli trzeba. Wstawić pierwszą rolkę na Instagrama, bo przez to, że nie mam jeszcze zmontowanej i nie wstawiłam wcześniej, wstawiłam tylko storki. Potem mam zaplanować film na YouTube'a oraz chcę dzisiaj jeszcze obejrzeć szkolenie, więc takie, można powiedzieć, standardowe rzeczy, nad którymi się teraz będę zajmować. I w sumie będę się pewnie nimi zajmować tak do 3-4 godzin, a potem nie wiem co dalej. To zielone smoothie to moje uzależnienie. Co prawda nie to konkretne jest moim uzależnieniem, bo zaczęło się od tego, że babcia kupiła mi zielone smoothie na mieście i tak mi ono zasmakowało, że zrobiłam sobie zdjęcie, wiecie, nazwy składników, jakie tam są. I teraz moim Zadaniem <laughs> jest odtworzenie tego smaku. I nie odtworzyłam tego smaku, co prawda, pewnie jakaś inna proporcja składników jest, też muszę tam kiedyś iść i podpatrzeć, czy oni tam nie dodają jakiegoś może soku, syropu z cukrem, bo to było dużo, dużo słodsze od tego, co mi wyszło, ale to też jest pyszne i też na pewno nie raz to sobie powtórzę, bo jest to zarąbiste i jest nawet bardziej gęste niż to, co mi tam dali, więc albo pomyliłam proporcje, albo rzeczywiście może oni dodają tam jakieś wody z cukrem, nie wiem, ale to też jest super i jest fajnie. Powiem Wam, że nigdy nie lubiłam tych soków i uwielbiam to, jak afirmowanie i świadoma manifestacja wpływa na nasze życie, bo wiecie, im bardziej manifestujecie, afirmujecie na to, żeby być zdrową osobą, żeby być najlepszą wersją siebie, tym bardziej będziecie podejmować nawet takie dla Was irracjonalne decyzje, które będą Was przybliżać do tego. Ja na przykład im bardziej afirmuję, że jestem zdrową osobą, że jestem najlepszą wersją siebie, gdzie moja najlepsza wersja siebie jest zdrowa i tak dalej. Chodzi mi w kontekście, że ma zdrowe nawyki i tym podobne, tym bardziej ciągnie mnie do zdrowych rzeczy. Spytajcie kogokolwiek z mojej rodziny, najszybciej mojej mamy, <laughs> bo ona jedyna mnie na tyle dobrze zna, że ja nigdy sama nie zrobiłabym soku. Ani bym go nie wybrała, ani bym go nie tknęła, a już od jakiegoś czasu za mną chodzi ten sok i akurat wyszło tak, że moja babcia też lubi soki właśnie na mieście kupować i kupiła mi sok i czuję, że to będzie moje uzależnienie, że ja teraz będę bardzo często piła soki, bo dosłownie aż mną trzepie, żeby codziennie testować jakiś nowy przepis, ale najpierw chcę odtworzyć ten jeden, dopiero później wziąć się za testowanie reszty, ale w ciągu 2 dni znalazłam chyba z 20 przepisów na soki, które chcę przetestować i ja dosłownie sama nie dowierzam, że mnie tak ciągnie do smoothie, soków, dla mnie to nie ma większej różnicy, że mnie tak do tego ciągnie. W ogóle, <laughs> jak się tak, wiecie, cofnę się moim mindsetem wstecz, jakbym sobie przypomniała stare lata, to to ile takie, można powiedzieć, głupie afirmowanie typu jestem najlepszą wersją siebie, wszystko co robię przybliża mnie do bycia najlepszą wersją siebie, jestem zdrowa, mam zdrowe nawyki, czy coś takiego. Takie po prostu mówienie, ile to naprawdę potrafi zmienić. I naprawdę jak się też słucha swojej intuicji i swojego ciała i podejmuje się decyzje właśnie z poziomu intuicji, nie ego, nie naszej strefy komfortu, to bardzo dużo rzeczy się zmienia tak o. I mi na przykład, odkąd zaczęłam bardzo słuchać swojej intuicji, praktycznie każdy zdrowy nawyk, który wprowadzam, po pierwsze nie jest męczarnią, po drugie właśnie wchodzi mi tak o, że ja go wykonam przez 2 tygodnie na przykład dzień w dzień i on już jest zakorzeniony. Pomimo że kiedyś wprowadzenie nawet takiego bardzo mało zdrowego nawyku, który jakby nie miał jakiegoś większego przełożenia na moje życie, zajmowało mi minimum 4 miesiące.
I to 4 miesiące ciężkiej charówki, zmuszania się, wkurzania się na siebie i robienia to z niechęcią, żebym ja choć trochę zaczęła to lubić. A teraz jakikolwiek zdrowy nawyk nie chcę wprowadzić, oczywiście też nie mogę przesadzić z tą ilością, bo zbyt dużo nawyków też po prostu się nie uda wprowadzić. Ja ograniczam się do maks 3 i to też zależy, jak one są dla mnie trudne, ale większość nawyków teraz to dosłownie tak o mi wchodzi. Że ja sobie postanowię tylko, że chcę mieć ten nawyk, albo moja intuicja mi podpowie, bo czuję właśnie, że ona mi mówi, dobra, to jest pora, żeby wprowadzić ten konkretny nawyk, to pora, żeby skupić się na tej konkretnej rzeczy i ten nawyk, ta konkretna rzecz tak o mi wchodzi. Naprawdę, 2 tygodnie i u mnie już jest to wprowadzone i to jest wspaniałe. Jezu, uwielbiam swój mindset, który mam w tym momencie, a jeszcze bardziej uwielbiam fakt, że on będzie coraz lepszy. Jakby dosłownie uwielbiam rozwój osobisty. To jest mój totalny konik, ja jestem na tym punkcie I bardzo mnie cieszy, jak widzę taki właśnie swój postęp, nawet w takich małych, codziennych wyborach, jak zamiast kawy czy jakiegoś słodkiego napoju wybrałam sok i dzięki temu mam teraz ochotę pić sok codziennie. Dla mnie to jest po prostu niesamowite.
Skończyłam wykonywać większość zadań, które miałam do zrobienia i postanowiłam, że zanim skończę, włączę sobie piekarnik, żeby jak skończę, móc w końcu zjeść mój obiad, czyli bardziej taką obiadną kolację, bo już jest prawie 20, żeby nie jeść też tego zbyt późno i wtedy sobie wyliczyłam, że o 20 zjem, bo włączyłam piekarnik o 19:30. Teraz patrzę do piekarnika i co? Włączyłam światełko w piekarniku, ale nie włączyłam temperatury. I ten piekarnik przez pół godziny po prostu się świecił, ale jest totalnie zimny i teraz muszę czekać <laughs> kolejne pół godziny, zanim zjem. I tak to jest, jak się próbuje robić wiele rzeczy naraz i myślami skupia się nadal na swojej pracy, a próbuje się robić coś innego. Później się dzieją takie śmieszne sytuacje. Mam dzisiaj jeszcze zmontować content, ale ostatecznie się z tym po prostu nie wyrobiłam, bo już jest 21, muszę zrobić journaling i iść się myć, żeby pójść spać o normalnej godzinie, żeby jutro wstać rano, a jutro w szczególności muszę wstać rano, bo mam dość mocno zaplanowany dzień i wstanie później pokrzyżuje mi po prostu bardzo dużo planów, co mnie po prostu wkurzy. Więc akurat jutro mam tak napięty grafik właśnie z rana, po południu mi się on luzuje, że muszę wstać rano, więc dzisiaj muszę pójść położyć się wcześniej. Tak więc teraz robię sobie journaling, wieczorną toaletę i do spanku.